Także ja siemanko, z tej strony krizu, witam was na wtorkowym odcinku i ogólnie e, wystartował craftplay na wersji tam jeden dwanaście, jak ja tak gram bynajmniej, na jeden piętnaście też możesz grać. Wystartował on w piątek o osiemnastej, więc zacząłem nią gra-, w niego grać. I ogólnie e, teraz będą fajne odcinki właśnie z niego, będą jakieś tam zarabiarki i w ogóle. I właśnie możecie tutaj pod tym właśnie odcinkiem w komentarzu pisać e, propozycje, co mogę jeszcze nagrać, oprócz takich zarabiarek i tak dalej. I też w sumie możecie zgłaszać się na takie pseudo-kripsy, że będę chodził po waszych wyspach i wtedy będę oceniać i wtedy będę dostawać też nagrodę, więc możecie zostawić hopper. Właśnie się zastanawiam, jaka to będzie nagroda, czy ona będzie pieniężna, też możecie promo-, proponować, czy jakiś item. Spawnik jest w sumie malutki, jakby nie patrząc, macie wszystko podane na tacy. Macie początkowy enchant, enchant, macie topki. E, w sumie ja też prawie jestem w topce, jakby nie patrząc, e, to było bodajże tutaj. E, to nie jest moja wyspa, moja wyspa jest dziewiąta i ogólnie u nas jest pięć osób, w sumie, e, trzy tak grają, ale no, jakby nie patrząc, no tysiąc trzysta siedemdziesiąty siódmy level wyspy ciężko jest nabić, a edycja trwa już cztery dni, tak? cztery? trzy? Coś w tym stylu. I to jest mega ciężkie. Ale to zaraz wam pokażę, jak ta wyspa wygląda przez w sumie, e, takie, no w sumie czwarty dzień teraz, nie? W ogóle teraz tak patrzę, że, e, jestem prawie w topce czasu, e, <laughs> na tym, na serwerku, bo ja mam, e, dwie godziny, dwa dni i cztery godziny, prawie pięć, a koleś ma dwa dni i dwanaście godzin, prawie trzynaście, no to chłop ładnie napierdziela. Ciekawy, czy on jest teraz na serwerze, nie ma go, więc ja nadrabiam. No i właśnie tutaj jest też największy chyba tryhard na serwerze, czyli Olik. No ale to jest mniejsze. I ogólnie co tu mi się podoba, że tylko ranga Elite ma takie mega dobre rzeczy, a reszta to są takie, niby są fajne, niby nie, ale są też za to tanie. No V I P pięć złotych na miesiąc, czy S V I P na, na miesiąc za dychę, czy sponsor za dwie dychy. No a w sumie dołożycie dychę i macie najlepszą rangę jaka jest, czyli Elita, e, trzydzieści złotych na miesiąc, nie? Albo stówę na, na zawsze, na każdą edycję. Najważniejsze, czemu zacząłem grać na tym serwerze, to jest to, że O, tutaj to jest to. Najważniejsze jest to, moim zdaniem, <laughs> że możemy tutaj kupić level wyspy, znaczy rozmiar wyspy czterysta na czterysta. A jeśli ktoś mnie ogląda na przykład z Minecrafta czy coś w tym stylu, to wie, że ja zawsze buduję największe kaktusiarki, więc sobie zrobiłem taki challenge, żeby zrobić y, kaktusiarkę czterysta na czterysta. Mój rekord jest dwieście na dwieście. Y, na Bysmanie to zrobiłem. No, a więc będę chciał y, zrobić y, właśnie czterysta na czterysta i to jest mój taki challenge. Dobra, tutaj, o! I też naj, najlepsze to jest, gracie i dostajecie takie mm, walutę premium, takie skycoinsy i ogólnie możecie kupić epicką rzecz, czyli Sell Wand. Bierzecie, podchodzicie do skrzynki, klikacie z Sell Wandem i on wam wszystko z niej sprzedaje, nie? Czy tak samo Kill of Bogów, czy nie wiem, sobie tutaj jest useless moim zdaniem rzeczy, może ten jeszcze Kill of Bogów, ale Sell Wand, wow, nie? Możecie bloki sprawdzić i ogólnie na sam start możecie mm, przyjść tutaj, jeśli nie macie jeszcze enchantu. Ten pomysł bardzo mi się podoba, jakby nie patrząc, bo możecie tutaj zdobyć i pożywienie, i te skóry na enchant, nie? Bo na sam start ja brałem bynajmniej podwójną wyspę i z tej podwójnej wyspy dostałem właśnie mm, tam parę trzcin i właśnie. No i ogólnie tutaj co jest jeszcze fajnego, co będzie raczej z tego odcinek, mam nadzieję, że uzbieram jakieś klucze, albo po prostu będę je na rynku kupował, czyli po prostu skrzynki. Są trzy. Tutaj jest ta useless, bo jej chyba, ją chyba dostajecie z kitu gracza. No ale zawsze możecie dropnąć piasek, a piasek wiadomo się przydaje na kaktusiarę. Siema. To jest mój, mój widz, odcinek nagrywam. Dobra, e, epickiej skrzynce już można dostać już coś na przykład fajniejszego, jak można wylosować enchant, czy jakieś biblioteczki, ewentualnie jakieś jajka mobów, nie? E, jeszcze legendarna skrzynka, no to wiadomo, już, już są jakieś spawnery, jakieś, nie wiem, e, elitry, bacony, jakieś legendarne sety sześć pięć, jakieś legendarne miecze. Ja na poprzedniej edycji miałem ten miecz i on był naprawdę sztos, nie? Kilof tak samo bogów, siekiera bogów, łopatę bogów, nie? To jest, to jest coś pięknego, nie? No i sobie pod komendą gracz macie crafting stoniarki i takie różne rzeczy właśnie, e, które mogą wam się przydać na sam start, jakby nie patrząc. I w sumie wyspa, która jest od początku, od początku jest już robiona, pierwsze co zrobiłem to kaktusiarkę, ale ogólnie najwięcej właśnie chyba zarobiłem na właśnie kopaniu, tak mi się wydaje, ale nie jestem pewien. No i w sumie przed odcinkiem kupiłem kolejne dwa spawnery, Kolejne dwa spawnery i jest razem ich pięć i one już naprawdę fajną kaskę dają, bo widzicie, że co chwilę jakiś tam golemik sobie leci, nie? No i naprawdę jest tutaj duży asortyment y, właśnie tych wszystkich rzeczy, bo jakby nie <laughs> patrząc, od golemiarki jest pełno skrzynek od kopania, bo ja czasem zostawiam sobie awka na noc. I właśnie tutaj niedawno sprzedawałem dosłownie przed odcinkiem, o ile może sześć minut temu, nie? I mam już prawie półtora, półtora tej linijki żelaza tam z tymi makami, nie? I ogólnie jeśli, jeśli nagry-, jeszcze oglądasz ten odcinek, nagrywasz, chciałem powiedzieć, to jak myślisz, ile, nie wiem, czasu, nie no, może czasu to nie, ile staków piasku poszło na, na ten kawałek kaktusiarki? Przypominam, że wyspa jest sto dwadzieścia pięć na sto dwadzieścia pięć i właśnie jestem ciekaw, ile obstawicie, że poszło tutaj staków właśnie piasku, no bo w sumie to wszystko niby jak właśnie jako gracz, bez żadnego flya, bez niczego w sumie, tak naprawdę. Budowałem to, samą podstawę tego z w sumie piaskiem, bo już kaktusy i te płotki to stawiałem na, na ten, na koncie Powera. Ale tutaj tak zajęło mi to godzinę, jakby nie patrząc, bo to zanim wyrosło, zanim co. No i ogólnie to wszystko budowałem tak mniej więcej trzy godziny. Bo sto dwadzieścia pięć na sto dwadzieścia pięć jest naprawdę duże. A co dopiero czterysta na czterysta, jaki mam challenge sobie zrobić, nie? No i w sumie widzicie, że coś już tutaj fajnego leci. No i ogólnie to już jest taki w sumie ostatni punkt tego, tej naszej wycieczki. W sumie możecie zobaczyć, jak to wszystko wygląda z góry. Znaczy niby nie jest wszystko epickie w ogóle, ale właśnie dzięki takim właśnie rzeczom, które są, nie wiem, trzciniarka jakaś tam coś tam niby zarobi, tam golemiarka, tam kolejna jakby kaktusiarka to jest w sumie najmniejsza jaka ten. I ona jest coś tam niby wydajna, bo w, chyba w godzinę yy, podwójną skrzynkę wyrabia. Coś takiego. No, a ja w sumie przed odcinkiem sprzedawałem kaktusy, czyli w sumie jakieś tam, nie wiem, piętnaście minut temu. I już mi się uzbierał ponad e, dziewięć staków, no to jest nawet wydajna. A będzie jeszcze bardziej wydajniejsza, bo jak będzie czterysta na czterysta, no to będzie zarąbiście. Dobra, ale mniejsza. Pewnie się zastanawiacie, czy otworzę jakiegoś warpa, żeby można było zarabiać na tej, nie wiem, kaktusiarce na żelazie. Ogólnie mam w planach, żeby zrobić coś takiego właśnie jak zarabiareczka i ona będzie na żelazie. Bo kaktusiarki dopóki nie skończę w taki etap, że będę miał całe piętro, to wtedy nie ma sensu chyba otwierać, bo tam, nie wiem, dziewięć staków na, nie wiem, sześć, sześć minut to nie jest chyba za dużo i byście też za dużo nie zarobili.
I ogólnie zbliżam się do tysiąca sub-, subskrypcji, więc możesz zasubskrybować w tym momencie tam poniżej. S-, możesz zrobić z czerwonego na szary. Możesz polubić ten film, napisać jakiś komentarz, właśnie, e, ci zadałem pytanko też tam wcześniej. I możesz wbijać też na czwartkowy odcinek o osiemnastej oraz w piątek na live'a o piętnastej, w sobotę, niedzielę o osiemnastej, Boże, jedenastej. Więc co, ja ci dziękuję za oglądanie i w sumie możesz przyjść w czwartek na kolejny odcinek i on będzie z fajnego trybu, bo była strasznie beka, powiem ci tyle, była beka, ja się pośmiałem mega. Także siemka, siemka.